Właśnie w tym momencie rozpoczynamy dalszy ciąg naszej historii, moi drodzy. Aha, ej, nie, moment! Miałem jej nie zmieniać, ona sobie tutaj świetnie daje rady. Dokładnie, tylko muszę kręcić. Otworzy bramę? Tak, bo znacznik, który oczywiście jest do rozpoczęcia, nie mógłby być przed, tylko musi być za bramą. A, i w ogóle cześć, siemaneczko, witajcie w kolejnym materiale. Tu jest zapis, tak. Nie, to jest mapa, sorry, my mi się to myli. Wróć, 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 wróć. Ej, zobaczcie, ja w sumie wam pokażę. E, B, jeszcze wróć, jeszcze. Tu mamy World, pierwszą część, drugą i tutaj najprawdopodobniej będzie trzecia, tak, z Jurassic Park. Trzecia, ostatnia już część, więc powoli, powoli, no zmierzamy ku końcowi. Zostanie nam najprawdopodobniej tylko ostatnia, ostatnia opowieść.
I'm Mister D N A, and I make learning fun.
D N A, długi zapewniony, osztywniony przez sporej długości kostne pręty wystające z kości ogonowych. O. I jak... Cicho. Ja bym właśnie tak nie krzyczał. Ej, rozebrali ją. Znaczy w sensie z nóg i z włosów. Ale zacny jest. Oddaj. Ale nie, ja widziałem, jak jej przecież odpadły, nie? Kolejny. Dobra. Są te sprytne gady. Dobra, już ma wszystko na swoim miejscu, widzę. Ale nie, no co to to jest? A, to jest plecak. Jeju, kurczę, to był plecak, a nie jej nogi. Nie wiem, to może ja już mam tak zwichrowany światowiecie pogląd. Dobra, misja się rozpoczęła. Nie wiem, czy będziemy zbierać wszystkie klocki, bo raczej w sumie bardziej by mi zależało w tym momencie. Już się nazbieraliśmy klocków. Bardziej by mi zależało, żeby wziąć i... O, skaczące. Wziąć i po prostu przechodzić te e, misje jak w miarę najszybciej, najpłynniej, żeby były najciekawsze, nie? A nie czysto skupiać się tylko i wyłącznie na... O, przedostałem się. Czysto wyłącznie tylko na... Co? Nie mam haku. Dobra, to musimy jakoś hak zrobić. Tylko o, tu coś skacze. Ej, samo, nie? Aż dziwne. Co to ma być? Aha, jeden na trzy. Ja myślałem, że przynajmniej jakiś hak dostanę. Tam to jest. Czekaj. Lina... What the hell? Nie weźmiesz mi włosów za drugim razem. Nie. Dobra, teraz B. Lewo, lewa ręka, prawa w twarz. Odejdź. Dobra, już wystraszony. Nie ma to jak umieć wystraszyć dino. Get in. Zakładam, że tam będzie lina. Ja mam takie przeczucie. Mam linę? Nie, hak. Dobra, hak, hak, hak. Tylko hak wystarczy? A lina jest nawinięta, tak? Czekajcie, bo ja jakoś nie dowierzam.
Ale najwidoczniej tak to działa. Naciskam to B, bez kitu, no. Myślałem, że nie chce działać. P, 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 P. I zaczepiamy. Git. Okej, dokładnie. Teraz to jakoś uruchomimy, wyłamy. <laughs> Jezu! I żadnego dino to nie zwabiło. Aż dziwne. Załatw to. Dokładnie tak. Moi drodzy, w ogóle ze mną jest jakiś dziwny... Ej, gaz. Pff. Wystraszyłem się. Jeszcze te wredne pałki. Nie. Nie, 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 nie. Nie cierpię was. Ze mną jest jakiś delikatny problem, bo nie wiem dlaczego, ale gardło mnie boli. Gardło mnie strzyga. Prawda, tak wiecie, że nie, że boli, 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 tylko tak, tak kłuje. Nie wiem dlaczego. I w ogóle czemu, i dlaczego, i po, po co, nie. O, udało się. Przypadkiem. Dwukrotnie i jeszcze raz. Okej. Trzykrotnie uruchomiony sprzęt. Światło jest. Juhu, wszyscy szczęśliwi, jasne. Genialnie. Mamy pojazd jakiś, który nam uratuje tyłek. Tylko dlaczego to idzie do góry zamiast na dół? Chyba że go nie będziemy wykorzystywać. Chyba że my po prostu przejdziemy o dokładnie pod nim. W taki oto sposób. No dobra, bardziej by mnie bawiło, gdybyśmy go wykorzystali jednak, nie? Byśmy jakiś pościg czy coś w ogóle w tej części teraz, w tej drugiej, tak? Jurassic Park nie było chyba, chyba że nie pamiętam, tak? Bo ostatnie odcinki nagrywałem dosyć dawno temu, one były nagrane na zapas. Mm, czekajcie, dziewczynka i tutaj to. Nagrane na zapas. No i nie pamiętam, był jakiś pościg? Chyba nie było pościgu, co nie? A mógłby być fajny, to jest zawsze miły, fajny epizod. Tu, ta, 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 ta. Do pralki was wsadzę. Wsadzę was do pralki. I co? Ha. I tu jest coś zepsute, co nie? Nie wydaje się wam? Mi się tak wydaje. Co to był za przeraźliwy dźwięk? Co to było? Muszę się jakoś te, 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 tego połapać w tym. Ach, tak jest. Robimy zakłady. Teraz uderzy z prawej czy z lewej ręki? Z prawej. Cały czas bije z prawej, czy ma jakieś... Aha, ma kombosy, w których włącza nogi. Cyk. Cyk. I jest. Mamy... Ciekawe, co to zasili. Co to zasili? Teraz tamten jest szczęśliwy. Okej, wy w ogóle mało do szczęścia potrzebujecie. Mamy prąd na jakimś dziwnym wynalazku. Do czego ten wynalazek służy? Nie mam kompletnie pojęcia, nie? Zaraz się przekonamy. Uwaga, idziemy. Um, nie wiem, no spróbujmy, okej. Podszedłem. Podszedłem i już mnie zaatakował Velociraptor Tyrannosaurus Rex i chcę... Ale się nie dam. O.
I co teraz? Do czego to służy? Ha! Naciskam to, żeby nie było cały czas, na sam, nawet na samym początku, jak to nie chciało jeszcze iść. <clears throat> To jest po prostu lina, no tego bym się nie spodziewał, to jakoś bardziej zaawansowanie wyglądało. To nie jest lina, to jest kurcze paliwo. Dobra, paliwo, paliwo, cofam to, co powiedziałem. Myślałem, że kolejne do naciągnięcia coś. To może teraz będziemy się ścigać, może teraz to jest ten moment, w którym właśnie będziemy się bawić w pościg. Powiedzcie, że tak. Jest? Już. O, dobra, dobra, wsiadaj, wsiadaj. Nie, nie rozbieraj mi mojego autka. Eee... Hmm. To było ogólnie fajne. Nie pisz, tylko poskładaj klocki, które są nam potrzebne, by osiągnąć dwa z trzech. Dokładnie. Nie wiem co, ale cokolwiek. Gdzie mam iść? Tu? Spróbujmy. O. No, do środka chcę się dostać. Cutscenka? Nie cutscenka, po prostu weszliśmy. Tu jesteśmy nieco bardziej bezpieczni, jeśli się tam tak wam wydaje, bo mnie akurat tak, ale gościu próbuje coś zrobić. Nie masz klucza, dobra, nie ma klucza, czyli klucz jest ogólnie potrzebny przy tym robotni. Ojeju, mnie wystraszył. Zamienimy się na gościa, to znaczy na babkę, ona oślepi. <laughs> Czego się wystraszyłaś? No, ale teraz już możecie to zabrać. Jezus, najpierw było trzeba gościa poćwiartować, przecież on już... Co to? To jest nie, niepoprawne, tak nie róbcie. Nie. Tak się nie robi. Czekajcie, tamten sobie już nie radzi, widzę, już prawie drzwi otwarte. Ciekawe, czy ty też potrafisz piszczeć? Ty nie potrafisz, dobra, ty masz tylko wysoko uniesiony głos, no to dawaj. Mhm. Dobra, no to teraz to już prawie... E, sorki. Tak, tak i tak, jestem u góry. Druga dziewczyna też sobie dała radę. No tego mi w tym momencie nie wytłumaczycie. Po co to jest? A żeby przeskoczyć. Teraz to obniżyć. Zamienić się. Dobra. No bo już się bałem, że kurczę spadnie, ale nie udało się jednak. Udało się, udało się. Teraz jeju! To było co najmniej niespodziewane, co nie? Znaczy nie, ja się spodziewałem. Co najmniej niespodziewane. <clears throat> No, możesz już sobie iść. Standardowo tak wygląda, że dwa ciosy i koniec z gościem. Drabina do góry dla wszystkich. Come on. Powiem wam, że możecie szybko uciekać. To ogólnie by pomogło. A to po co?
Okej. Dobra, wyrwałem jakiś zawór, cokolwiek to zrobiło i cokolwiek mi to dało. Teraz go puściłem jakoś inaczej. Po ptakach. Ej, nie, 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 nie. Kurczę, coś po prostu zrobiłem nie tak, jak powinienem. No wystarczy skoczyć. No, nie. Ja jestem jednak nieudany w te gry. Do góry. Powoli, powoli. A dokładnie i dobrze. Cyk. Dobra, trzyma się. W prawo. No i teraz już jesteśmy. Dobra. Jedna nam wystarczy. Wystarczy. Oślep ją aparatem. Czy go, czy ją. Dinozaura, czyli jego bardziej. Coś ciekawego na zdjęciu? Nie widziałem. Uciekaj. No naprawdę to dosyć taka, nie że skomplikowana, ale długa sekwencja samej wspinaczki po prostu. Serio. Mega długa. Co to ma być? Tu zaraz mi dino wyskoczy. Jestem tego prawie pewien. Jeszcze nie? Jeszcze? Teraz zaraz, już. Nie? Jeszcze nie? Dobra. No. No bez kitu. Patrzcie. No, nie można wyskoczyć. Hello? Serio, nie można. O, udało się. Okej. Bo barierka mnie blokowała. Mówiłem coś, że dino tu po prostu wyskoczy. Mówiłem, ja byłem tego wręcz pewien. Dajcie B, bo mnie... Jak nie nacisnę, to mnie rozbierze. Idź sobie już. Tak się zastanawiam, co ten gościu tam cały czas robi, nie? Skacz, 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 bo już nie będzie poprawki. Udało się. Dobrze, że jeszcze ją w dodatku skakałem. Ta sekwencja teraz spinaczki jest naprawdę długa. Zobaczcie, kolejna jakby belka, nie? Nie wiem, co wy tu chcecie zrobić, dziewczyny. Ian potrzebował specjalnie takiej huśtawki, żeby wyjechać na samą górę. Przecież to wygląda jak łódź wikingów. Po co nam to? Łoj. <laughs> Chodź tutaj. Też dziwne, że tamten dinozaur nie wyskoczył. Tam na dole, gdzie mieliśmy dokładnie takie same coś. Dobra, jestem na miejscu. E, zobaczcie, co się stało. Tamta spadła. Okej. Push it!
Tak samo mógł drabiną. Ohohohoj. Drabiną wyjść. Ta gra jest brutalna. <laughs> I wesoła. Teraz jakoś wszyscy umieli użyć drabiny i powychodzili. No. Co się stało? Ktoś nas woła.
Come on, let's go!
Mógłbyś tym tak nie machać?
From the team?
Ja się pytam, czy mógłbyś tym tak nie machać? Przecież on zwabi te latające coś. Nie wiem w sumie co, ale coś zwabi. A tu nie jest bezpiecznie. O, mamy plik zapisu. Hehehe. Proszę, kontynuuj. Zostawmy te wszystkie kwiatki, przejdźmy do ziomka. Mogę to naprawić? Mam tu gościa? Nie, na pewno nie. Hmm. No nie wiem, co wy sądzicie, ale ja sądzę, że przydałoby się po prostu zeskoczyć na dół. Nie, nie przydałoby się zeskoczyć na dół. Coś tu muszę zrobić, ewidentnie. Rozbierzmy te klocki, możliwe, że coś z nich trzeba złożyć. No nie jestem na sto procent pewien, tak, ale jakby zejść na dół nie mogę. To po co nam? O, widzicie, coś się wydarzyło, dobra. Już tam coś mogę złożyć, czyli połowa sukcesu za nami. Złóż to, ale to jest dodatkowa skrzyneczka z kośćmi. Dodatkowe skrzyneczki w tym momencie nas nie interesują. I ja chcę coś zrobić, coś, co się przyda. Dokładnie. Przejście. Jest to przejście? Powiedzcie, że to jest przejście. Pro, pro, tak, dokładnie. Jest to przejście. Ej, mają heli. Ratunkowy przyleciał. I my najprawdopodobniej się wydostaniemy i tutaj będzie koniec sek-, to znaczy nie mówię, że koniec sekwencji, bo ona w sumie chyba nie była aż tak długa. Dino. Standardzik. Naciskaj to B! Ja tu w ogóle kawę piję, bo jestem dzisiaj jakoś... Jest dwunasta, ale autentycznie się kompletnie nie, wy-, nie wyspałem dzisiaj. Jeszcze zaspałem praktycznie. Bo rano byłem umówiony. I zaspałem pra-, prawie, no... O, kompletnie niewyspany człowiek ze mnie w tym momencie. Zostaw mnie! Hi. Gdzie chciał mnie zaatakować? Tu wyrosnęły klocki, to znaczy, że mam iść tędy.
Ale on mnie wystraszył. Wezmę ci dachówki, zjedziesz. <laughs> Ale to będzie zabawne. Ej, ale nie gadaj, aż, aż tyle tych dachówek mam wyciągać. O, właśnie na to liczyłem, że nagle wszystkie się zwalą. Dobra, tu jest pralka. Mam, musimy sobie najprawdopodobniej utorować jakoś przejście. Jestem u góry i teraz coś włączę. Nie masz korby. Korba jest tutaj, z anteny ją wyciągniemy. Połóż, włóż i L, kręć. Aha, żebyśmy mogli doskoczyć, tak? No, sprytny pomysł. To jest jeszcze sprytniejszy pomysł. Żeby z anteny sobie zrobić po prostu hula hop. Nie hula hopik, tylko maty do skakania. No co, najprawdopodobniej, moi drodzy, helikopter i koniec tej sekwencji.
What about the others? There must be more survivors! There's another chopper coming!
Nie tak nisko, nie tak nisko. Kumpli wyciągają mnie. Dobra opcja. Okej, centrum komunikacyjne, poziom ukończony, tryb gry swobodnej odblokowany, moi drodzy. Tutaj kończymy, no nie skupiałem się na zbieraniu klocków, tak? I raczej już się już nie będę skupiał. Pomińmy to wszystko, kontynuujmy tryb fabularny i tak będę wrzucony do sekwencji, wiecie, pobocznej. Znaczy sekwencji, o, dokładnie takiej, czyli chwila dla mnie. Przejdziemy sobie do kolejnej misji w kolejnym odcineczku. Teraz to tyle. Trzymajcie się gorąco, wyślijcie do mnie snapa na Snapchacie. Mój, mojego nika wszystko macie w opisie. Bardzo serdecznie was do tego zachęcam. Na głównym kanale będzie filmik z otwierania snapów. No i to teraz tyle. Trzymajcie się. Cześć, miłego dnia. Na razie, pa.